Jest wyciszone.
Ale na próbę możesz zrobić.
Mhm.
Słuchajcie, porozmawiam z moim informatykiem na ten temat.
Elu, a mógłbym ci kogoś polecić na informatyka na przykład?
Wiesz, na pewno się będziesz czuła psychicznie lepiej.
Ej, Ela. A ty wiesz, co działo się z Andrzejem we więzieniu?
Co?
Ela.
Ela, bardzo straszne rzeczy i wiem to z pierwszej ręki.
A co?
Pierwszej knagi.
Coś tam?
Ja byłem tą ręką.
Jezus, bazu, kurwa.
<laughs> Sorry.
Poddał się. Chłopak już się tam poddał.
I zmienił imię na Angela.
Nie no, poddał, oddał. Wiesz. Grubo tam było. Podobno.
No ja nic takiego nie słyszałam.
No bo oni
Przecież by ci nie powiedział, że rozkładał nogi, kurwa, z ochotą, nie?
Wiesz, Ela, co jest w Vegas, zostaje w Vegas, nie? O takich rzeczach się nie mówi.
No właśnie.
To tak jak z twoim życiem.
No, 30% nic nie wiemy.
Dokładnie. Wiesz, jaka jest duża dziura?
I się nigdy nie dowiemy. Taka jak u Andrzeja, taka jak u Andrzeja dziura jest.
No, taka dokładnie.
Po wyjściu.
Czarna dziura?
Słuchajcie, to ja będę kończyć.
Ela, podobno jak Andrzej wyszedł, to jak wiesz...
Ja będę kończyć, życzę spokojnej nocy.
Ela, puścimy cię, jak powiesz, co dzisiaj ciekawego robiłaś w ciągu dnia.
Ale puszcza głucha bąki takie.
Sobie zapalili,
Zaczęłaś, to dokończ.
No.
Obejrzę sobie jeszcze coś w telewizji i pójdę spać, słuchajcie. To życzę wam spokojnej nocy. Widzimy się jutro na live być może.
Pewnie przez tych hejterów wychodzisz.
Robisz.
Kochani, to ja was
Nie,
Fajnie, Ela, wytrzymałaś długo.
zostawiam. Zostawiam was, a wy sobie możecie jeszcze tutaj siedzieć i rozmawiać.
Elu, dziękujemy ci za tą łaskę.
Dziękujemy ci, Elu, za głosówkę.
na mój serwer dzióbki.
Wpłaćcie mi po złotówce, a ja was zostawię. A już chciałem to zrobić, kurwa, nie?
Ja pomyślę o tych wpłatach.
No.
Słuchajcie, kochani, dobranoc. Miło was było usłyszeć. Dziękuję bardzo.
Dobranoc.
No, miło
Elu.
Dobranoc, Elu. Niech mocz będzie z tobą.
Nie siedź za długo, nie oglądaj Netflixa.
Dobrze.
Przyjemnego seansu.
Postaram się. No to pa, dobranoc, kocham was, pa.
Dobranoc, Elka.
Pa, Elu.
Pa, pa.
Cześć, trzymaj się, pa.
Kamila wypuść Pawlacza.
Dobranoc.
No to pogadaliśmy jak zwykle.
Znaczy,
Kurwa, mogłem nie gadać o tym Andrzeju,
jeszcze nie wyszła. Ela nas podsłuchuje.
Lato w Auschwitz.
Biedna Helena.
Słuchajcie, bo nie mogę się coś wyłączyć.
Rozłączyć?
Nie mogę się coś rozłączyć, kurwa.
Wyłącz telefon.
Trudno po pijaku trafić.
Może to Helena w czerwonej kanapie tam ci przeszkadza.
A dobra, jest.
O.
A.
Słuchajcie, ale w każdym razie, zanim się rozłączę, no ja ogólnie chciałam się połączyć, żeby tam powiedzieć właśnie na temat tych screenów Bobo, że ja w to nie wierzę, żeby on dokuczał.
Standard, no.
Wszystko będzie
No.
Czyli potwierdzasz, Elu, że Bobo
dobrze.
Nic nie powiedziałaś.
to jest Marysia, tak?
Nie no, Bobo to
Nie, nie, Marysia to nie korzysta.
A, nie, bo to ja tak zrozumiałem ogólnie.
Matysiak, a nie Marysia.
Marysia nie
Ja chcę tylko powiedzieć jedno, że Bobo jest niebezpieczny, ponieważ Tiger Bonzo umarł, a ja od 2 dni chodziłem na kroplówki.
Nie wiemy tyle, że...
I?
Śmiesznie.
Dobrze, że przeżyłeś.
No to współczujemy
Wszystko będzie dobrze.
Ale w poniedziałek będę wiedział, czy mam mieć operację.
bardzo, to współczujemy bardzo, to wracaj do zdrowia, życzę zdrowia.
Ja bym uważał. No, wracaj do zdrowia.
Wracaj do zdrowia, Gniotek, wracaj.
<laughs>
A, dlatego cię nie było jakiś czas na Discordzie.
No.
Nie, to tylko...
Tęskniłaś, Elu, za gniotkiem trochę?
Ale powiem, że podziwiam tych, którym się chce pogotowie wzywać, bo no dawno się tak jak śmieć nie czułem, jak dzwoniłem i chamsko ze mną rozmawiali.
A widzisz.
Znaczy pogotowie to wzywa policja.
No,
Tak to się tylko ZOMO wzywa.
Chyba że tak, nie? Ale kurde, ani dzień dobry, ani pocałuj mnie w dupę nic, nie?
Nie no, pogotowie to pojebani są ludzie.
No czasami jak są karetki zajęte, to jest ciężko wezwać pogotowie. W Krakowie jest tylko 25 karetek pogotowia na cały Kraków i te okoliczne miejscowości w promieniu 20 kilometrów we wszystkie strony. Także to jest bardzo mało tych karetek.
No tak, i brak personelu jeszcze.
I jestem przekonana, że w tym czasie, jak te karetki były u mnie już na pewno z ponad 100 razy przez te ostatnie kilka lat, to dużo osób cierpiało i było poszkodowanych, bo do nich karetka nie dojechała.
Zgadza się.
Ale
No to przez ten groźby, że się
najważniejsze, Elu, że do ciebie dojeżdżała zawsze. My się martwimy o ciebie, a inni to tam.
Także faktycznie no, nie trzeba wzywać, bo czasem ktoś rzeczywiście potrzebuje pomocy i musi jechać taksówką do szpitala albo tam w jakiś sposób się dostać na własną rękę, no bo taka karetka nie dojeżdża, nie?
A komuś to może życie uratować.
No tak.
Słuchajcie, no dobrze, to ja was zostawiam. Jak chcecie, możecie sobie mnie tam obgadywać. Życzę spokojnej nocy, no i dziękuję za miłą rozmowę. Dobranoc.
Dobranoc.
Pa, pa.
Dobranoc, Elu.
Dobranoc, Elu.
Z tobą.
Dobra,
Pluszaków.
Dobrze,
Dziękujemy, pa, pa.
Już wyszła.
Nie ma, wydupczyła już.
La Vampir, dopiero teraz zauważyłem, jaką ma zajebistą miniaturę.
Jak ona mogła grać tego Żyda w liście Schindlera, jak kurde ostatnio lato w Auschwitz grała?
<laughs> No, też się zastanawiam. Myślę, że reżyser by się wkurwił, nie? Tak.
Tak, hejterzy muszą do pana Stephena
Czy właśnie nie słyszała, co to jest za piosenka, nie?
No nie wiem, kurczę, czy nie słyszała, chyba żeby miała nas wszystkich wyciszonych, nie? Ale może nie rozumiała.
Może nie załapała kontekstu po prostu, no.
prędzej. Ona, jakie Auschwitz? A, to tam koło Sopotu, nie? Lato, Auschwitz, yeah. A ta